Witam Państwa serdecznie, Michał Dąbrowski, PROCAM. Dziś nadajemy z Warmii i Mazur. Sadzimy ziemniaki jadalne w nowej technologii, gdzie najpierw idzie odkamieniacz, a później na tych redlinach, na zagonach sadzimy ziemniaki na głębokość około 15 cm w rozstawie 27 cm. Dziś rozpoczynamy cykl naszych spotkań polowych. Mam nadzieję, że wielokrotnie będziemy mieli okazję spotkać się z Państwem podczas warsztatów polowych w trakcie wegetacji, jak również na dniach pola, których tak nam bardzo brakuje na koniec sezonu we wrześniu. W Szkotowie sadzimy ziemniaki praktycznie od końca kwietnia do weekendu majowego, nawet troszeczkę później, ze względu na to, że wiosna była dość chłodna. Dziś ta temperatura już jest na odpowiednim poziomie, dlatego rozpoczęliśmy pełną parą pracę. Podczas sadzenia wykorzystujemy zaprawę Monkat w celu ochrony plantacji przed rizoktoniozą, która właśnie w takich warunkach zimnej, chłodnej, często też mokrej wiosny sieje spustoszenie na plantacji. Tutaj już nie możemy w żaden sposób później niwelować skutków rizoktoniozy. Pozostaje tylko i wyłącznie zaprawa podczas sadzenia lub bezpośrednio przed. Na tym polu będziemy stosowali rozwiązanie herbicydowe przedwschodowe z wykorzystaniem trzech substancji aktywnych. Aklonifen zawarty w preparacie Hanon, metrybuzyna zawarta w preparacie Citation z domieszką chlomazonu w dawce maksymalnie 0,1 litra na hektar ze względu na bardzo lekką glebę. Oczywiście do rozwiązania przedwschodowego stosujemy olej, Hurricane Soil, po to, żeby stworzyć swego rodzaju filtr na redlinie, który umożliwi nam lepsze pokrycie i jednocześnie utrzymanie substancji aktywnej we wierzchniej warstwie gleby. Myślę, że już dziś mogę zaprosić Państwa na warsztaty polowe, które będą się cyklicznie odbywały na różnych etapach wzrostu ziemniaków i zakończymy je dniami pola, na które wszyscy czekamy od 2 lat. Mam nadzieję, że spotkamy się tutaj w Szkotowie już we wrześniu podczas owocnych wykopków. Życzę Państwu dobrej pracy i przede wszystkim dobrych, wysokich, jakościowych plonów ziemniaków, no i tego, co jest najważniejsze w naszej produkcji, satysfakcjonujących cen. Do zobaczenia niebawem.